Zły Labubu pod naszym apartamentem. Musimy szybko stąd uciekać. Dziewczyny, szybko, szybko. Na samolot, bo innego wyjścia nie widzę. Uciekamy na samolot. Szybko, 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 szybko. Musimy się przedrzeć jakoś przez te worki. Szybko, Louis, gdzie ty poszłaś? Gucci, dobrze, dobrze, masz Chanel na bananach? Okej. Gdzie ty jesteś, Louis? A, bierzesz Labubu? Okej. Dawaj, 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 szybko, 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 szybko. Dobra, dobra, dobra. Lecimy, lecimy na samolot. Szybko, ucieczka, ucieczka. Jejku, ja już tu skaczę na jakieś y, skróty. A dobra, tędy. Gdzie jesteście? Dobra, Gucci, Chanel i Louis. Dobra, chodźcie tędy, tędy, tutaj tędy jest na skróty. Szybko, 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 szybko. Biegniemy na samolot. Na szczęście nie jest on jakoś daleko. Chyba. Nie, zaraz, poczekajcie. A nie, to tam, to dobrze, wy jednak biegłyście. Okej, nie zgubmy się tylko. Albo spotkajmy się po prostu w samolocie. Gdzie jest ten samolot? Zaraz, to tutaj jest chyba e, aeropuerto, więc lecimy. Brookhaven Airport. Okej, jesteśmy. Chyba ja? Dobra, Louis jest, Gucci, Louis, Chanel jest, okej, dobra. Szybko, szybko, tylko żeby przez bramki nic nie zapikało, okej, nie zapikało, dobra. Teraz chodźcie tędy, szybko, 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 na samolot. Widzowie, musimy uciekać od złego Labubu. On nas niestety tutaj przyłapał, wie, gdzie jesteśmy w Brookhaven, zna nasz dom, zna jego lokalizację i też wie, że zatrzymaliśmy się w motelu, dlatego musimy uciekać do jakiegoś innego miasta, bo w Brookhaven dłużej nie możemy być, bo niestety tutaj nie jesteśmy bezpieczni, dlatego zajmujemy szybko miejsca. Dobra, Louis jest ze mną. Gucci, Chanel, gdzie wy jesteście? Gdzie masz walizkę? A, oddałaś do luku bagażowego. Dobra, słuchajcie, zaraz będziemy w komplecie i musimy stąd wylecieć. Nie mam pojęcia, gdzie będziemy lecieć, słuchajcie, ale gdzieś musimy wylecieć w jakieś dobre miejsce. Zarezerwowałam na szybko jakieś loty, ale nie jestem w sumie pewna, gdzie ja je zarezerwowałam. Najważniejsze, żeby tylko po prostu odlecieć z Brookhaven. Dobra, jesteśmy na miejscu, a więc uwaga, zobaczymy się już, jak zalecimy na miejsce. Dziewczynki, to chyba tu, to chyba ten dom, który wynajęłam, więc chodźcie, idziemy tutaj, bo to będzie chyba faktycznie tutaj. Mapa na to wskazuje. Chodźcie, okej, uwaga, wchodzimy i zamykamy ten dom. Mam nadzieję, że nie dowie się, że my jesteśmy teraz tutaj. Chwila, muszę zamknąć, close, okej, i lock. I nie wejdzie. Zobaczcie, zmieniłam nieco tą fryzurę, żeby mnie po prostu nie rozpoznał ten zły Labubu. Ale ładny ten dom. No, możemy go obejrzeć, ale faktycznie teraz wygląda przepięknie. Obejrzyjmy go. A jaki piękny salon. Oh my god, dobra, włączę wam telewizor. Macie, musicie się trochę jednak rozerwać, bo słuchajcie, trochę stresów ostatnio było. Okej, na szczęście nic w telewizji teraz nie mówią o żadnych Labubu. Prezydent nie występuje, więc w porządku. Damy tutaj fire, słuchajcie. No i dobra, dom jest faktycznie dobry, ładny. Musimy go obejrzeć.
Po to, żeby w razie czego wiedzieć, jak się po nim poruszać. Myślę, że to będzie moja sypialnia. Tutaj zobaczmy, a jest wyjście z domu, okej. Tutaj jak? Pralnia, ale to jest wszystko takie piękne. Okej, idziemy na górę. Na górze będą wasze, słuchajcie, pokoje. Co powiecie na to? Ale ładna toaletka, ja nie mogę. Dobra, jest tutaj jedno łóżko. Ej, w sumie to jest tylko jeden tutaj pokój. Dobra, mam nadzieję, że jakoś się dogadacie. Duże łóżko to tylko, tylko ch- na chwilę ten dom. Wynajem. To nasz pokój. Tak, zgadza się. Ja zmieniłam, zobaczcie, fryzurę. Wyglądam nieco inaczej niż zwykle, ale to nic, to tylko na ten wyjazd, tak, żeby po prostu mnie nie rozpoznał.
Tęsknię za starym domem.
Spokojnie, wrócimy tam.
Ja też. A co jeśli one nas śledziły?
Yy, no właśnie, nie wiem. Mam nadzieję, że nas nie śledziły te labubu. Musimy być może na czatach? Nie wiem, jak myślicie? Jest tam niebezpiecznie w naszym starym domu w mieście Brookhaven, dlatego tutaj się pojawiłyśmy. Może ja wam tutaj zgaszę i po prostu prześpijcie się, co? Idźcie spać, dziewczynki, bo to był bardzo męco- męczący dzień i męcząca ostatnia noc. Teraz chyba się nic tutaj już nie będzie działo. Idę spać.
Ale jednak lekka obawa jest.
Co to? Słyszałyście? Tak jakby ktoś łapał za klamkę.
Co? Co się stało?
Słyszycie? Słyszycie te dźwięki? Muszę to sprawdzić. Chodźcie, idziemy to zobaczyć.
A może nam się tylko tak wydaje? A tam.
Słyszycie? Ewidentnie. Musimy pogasić światła. Ej, poczekajcie. Czy ja gdzieś drzwi nie zamknęłam? Gdzie są światła? Gasimy światła. Ej, chodź tutaj! Louis, chodź, wracaj! Tam może być niebezpiecznie! Louis, no co ty robisz?
Nie ma chyba nikogo. Nie ma nikogo.
Ale dlaczego wy tak wychodzicie i mi nic nie mówicie? Faktycznie, nie ma nikogo. Może ja... Słuchajcie, już mam jakieś zwidy i jakieś omamy, nie wiem.
Wydawało nam się pewnie, bo głodna jestem po podróży. Co to za odgłosy? O, samolot.
No, samolot leciał, tak jak i my tutaj przyleciałyśmy. Dobra, no to chodźcie. W takim razie cóż, mamy pewnie jetlaga, spać nie będziemy, więc uwaga, uwaga, zajmiemy się jakimś jedzeniem, bo po podróży jesteśmy głodne i właśnie zmęczone. Dobra, close i lock, tak w razie czego. Okej, idziemy zrobić coś do jedzenia. Dobra, uwaga, ja robię tutaj jajka z bekonem, zaraz wam podam tutaj do stołu, więc spokojnie.
Ała, moja noga!
Co wy robicie?
Co ty robisz?
Nie kłóćcie się teraz. Musimy być jednością. Co wy robicie?
Ciągle mi się wydaje, że czuję jakąś złą energię.
No właśnie, też mam takie wrażenie, ale to chyba nam się tylko tak wydaje, bo jest, słuchajcie, dzień, więc raczej nam nic tutaj nie grozi.
No nie za dobre.
No ale wybaczcie, tylko takie rzeczy były w lodówce. Dobra, chodźcie, zobaczymy gdzieś wiadomości jakieś, coś w telewizji. Może coś mówią, może się czegoś dowiemy więcej, co się dzieje w naszym mieście. Poczekajcie.
Mamo, to niedobre.
No to zrób sobie coś innego.
Mamo, a masz tableta?
Nie mam. Żadnych rzeczy wam nie zabrałam. Jeśli nie pamiętacie, to szybko uciekałyśmy z naszego domu do motelu, a potem z motelu do, do samolotu, więc ja nie miałam czasu, żeby zabierać wam jakieś tablety. Nie wymyślajcie, co to było? Co to za dźwięk?
Nudno w tej telewizji.
Słyszałyście? Jakby ktoś coś odsunął. Gdzie te dźwięki? Czy te drzwi są też... Okej. Okej, to jest garaż.
Co to było?
O, nie wierzę w to! Patrzcie na to! Dostałam snapa od... O nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Ktoś ciągnie za klamkę u drzwi. Tylko u których drzwi? Dostałam snapa od Labubu złego, który wysłał nam zdjęcie, że ładny domek. Te drzwi się same otwierają. Czy wy to widzicie? Widzicie to? One się same otwierają. Oh my god. Oh my god. Chodziłem za wami. O nie. Tak mu napiszę. O nie. Zostaw nas w spokoju. Dobra. Labubu napisał, śledził nas, wie gdzie my jesteśmy.
Co?
No tak, jesteśmy w niebezpieczeństwie. Gdzie my mamy teraz się podziać? Nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem, gdzie on jest. Może to był po prostu przeciąg, ale poczekajcie, drzwi? Drzwi są zamknięte. Na zamek, więc raczej tutaj nie przyjdzie.
Żartujesz?
Absolutnie nie.
Jak to? Na pewno nie.
No, żebyś się przypadkiem nie przekonała. Patrz, co ja dostałam.
Pojedźmy na kawę.
Serio, Louis, ty w tym momencie myślisz o kawie? Jesteśmy w niebezpieczeństwie. Labubu nas namierzył. Dlaczego otwierasz te drzwi? Ja się dopiero rozkręcam. I napisał, pamiętaj, Labubu są wszędzie.
Mama, ja się boję.
Ja też się boję. Ej, ale gdzie on jest? Dobra, wyjdźmy z tego domu, bo te drzwi ruszające się same to, słuchajcie, mnie przerażają. Lećmy gdzieś w centrum miasta, będzie tam po prostu więcej ludzi, więc mam nadzieję, że będzie bezpieczniej. Dobra, napiszę mu tak. Nie strasz nas. Ym, I nas zostaw. Dobra, nic ci nie zrobiłyśmy. Okej. On ciągle odczytuje, słuchajcie. On to ciągle odczytuje. Dobra, dobra, Louis, dawaj, dawaj, gdzie ty jedziesz? Czyje to zielone auto? Nie wiem. Okej, jesteśmy chyba na miejscu. Ja ciągle z nim piszę, słuchajcie. Dobra, tu idę. Okej, czekam na kawę, dziewczyny. Ja jestem tutaj zajęta pisaniem z Labubu. Dajcie mi kawę.
Zapytam się go, gdzie jest. Może mi powie, a wtedy będę wiedziała, gdzie my powinnyśmy pójść, tak żeby nas nie zobaczył. Ale raczej tutaj tak w biały dzień to on nie przyjdzie. Coś się długo nie odzywa, a tylko odczytuje. O, dzięki za kawę. Tu jestem. On jest w naszym domu! To znaczy w tym wynajętym. Wysłał mi zdjęcie. Co my teraz zrobimy? Co my teraz zrobimy? Przecież my nie możemy tam wrócić. Po co ja wynajęłam ten dom i za niego zapłaciłam, jak Labubu się tam pojawił? To nasz dom! No ale, ale teraz już tam nie możemy wrócić.
Chodźmy na park rozrywki, pocieszmy się jakoś.
Louis, ja widzę, że ty wymyślasz tylko same zabawy. Dobra, musimy go jakoś zgubić. Napiszę, nie znajdziesz nas. Okej. To sobie tam bądź. Um, już tam nie wrócimy. Okej, dobra. Dobrze, że tam nie mamy jakichś swoich cennych rzeczy, więc nie musimy tam po prostu wracać. Jesteście w kawiarni. On wie, że byliśmy w kawiarni. Chodzi za nami. Szybko, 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 wsiadamy. Dobra, okej. Już tutaj nie skoczy, gdyby tutaj przyszedł. Dobra, spokojnie. Spokojnie, nie ma go tutaj chyba. Musimy zerkać. Stąd jest bardzo dobry widok. Widzicie go? Bo ja nie widzę. Zaraz jakiś tam wózek jeden jeździ, ale, ale jeździ sam. Jakieś znaki. Napiszę, nie rozumiem. I zapytam, czego od nas chcesz? Dobra. I szukamy. Czego on od nas chce? Nie widzę, żeby on tutaj gdzieś był, słuchajcie. Lokalizację mam. <gasps> O nie! Dziewczyny, czy wy coś wrzucałyście do internetu i oznaczyłyście lokalizację? Przyznawać mi się tutaj. Szybko. Gdzie idziecie? Przyznawać się. Wrzucałyście coś?
Nie.
Aha. Chanel? A ty? Louis, gdzie jesteś? Gdzie jest Louis? Nie wiem, gdzie jest Louis.
Teraz roller coaster.
Aha, dobra, okej. Idziemy, musimy się trzymać razem. Nie mam ochoty za bardzo jeździć na rollercoasterze teraz, ale nie możemy się tutaj rozdzielać. Dobra, dziewczyny pojechały, więc my będziemy tutaj czekały na nie. Dobra, musimy być razem wszystkie. Lokalizację mam. Napiszę, nieprawda. Napisał, mam waszą lokalizację wbudowaną. Jakim cudem? Jakim cudem? To jest niemożliwe.
Jak? Jest do was przyczepione takie urządzenie. Dziewczyny! Ej, sprawdźcie siebie nawzajem. Macie przyczepione jakieś urządzenie?
Telefon tylko. Y, nie.
No on właśnie twierdzi, że my go nie znajdziemy. To może być takie maciupieńkie, naprawdę takie małe jak pchła, więc my musimy to coś znaleźć.
A jednak mam.
Gdzie?
Na plecach kuleczka jakaś.
Pokaż. Pokaż, ja nie widzę. Tylko ty ją czujesz. O nie, zbliża się wieczór.
Pod skórą mam jakby kleszcz.
Oho, lepiej nie wracajcie do domu. Dziewczyny, on nam grozi. Mówi, żebyśmy lepiej nie wracały do domu. Snap? Ząbki trzeba myć. Co? Dobrze, że nie trzeba ich ostrzyć na nas, że tego nie napisał. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Louis dziwnie jedzie, bo ona jest krótka i słuchajcie, nie dosięga. Kiedy ty umiesz tankować? Okej, dobra, zatankowane. No jak ty jeździsz? Gdzie on jest? Rozglądajcie się za Labubu. Nie wiadomo, gdzie on jest. Ej, no co ty robisz? Zabrakło paliwa? No chyba nie. Ej, tam jeździ jakieś auto z tyłu. Zobaczcie. Może te auto nas śledzi, a może jednak mam tylko paranoję? O, o.
Te czarne, kto nim kieruje? Jakieś podejrzane.
No wiem, nie widziałam, kto tam jest za kierownicą.
Auto bez kierowcy?
No ja też nie widziałam. Albo jakiś niski ten kierowca.
Kręci się koło nas.
No kręci się. Więc dobra, szybko, odjeżdżamy. Szybko, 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 ale spokojnie, bo zaraz nigdzie nie zajedziemy. Dobra, uciekamy mu, bo on nas ewidentnie śledzi. Zaraz, gdzie jest? Nie widać go. Kiedy te zielone będzie? Czerwone światło znowu. No jak to ty czekałaś na czerwonym, żeby tylko na czerwonym przejechać? Louis, prawka to ty nie będziesz miała. Dobra, ale nie ma go, słuchajcie. Jest chyba spokój. Nie ma go. <gasps> O nie! O nie! Kto to jest? To to jest... Ej, wiecie kto tam jest? Uciekamy, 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 uciekamy. Kto to tam był? Nie w tą stronę, bo on tu jedzie! O nie, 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 nie. Louis! Louis, on odjechał. Patrzcie. Jeździ jakoś tak dziwnie. Teraz wycofuje i patrzcie, i teraz tam z góry nas obserwuje. Niby nie śledzi nas, ale jakby śledzi. Nie wiadomo, o co tu chodzi.
Czerwone, musimy zaczekać przy straży.
No dobra, czekamy. Uwaga. No nadal jest czerwone. To kiedy się to zielone zrobi? O nie, patrzcie! On jest tam! On jest tam na górce. Zobaczcie, zobaczcie.
Zachowuje się dziwnie, ten kierowca, jakby na nas czekał. Patrzcie, nie możemy podjechać pod nasz dom, przecież tam jest dom. Tak jakby blokuje nam drogę. O nie, już trzeba było jechać. O nie, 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 nie. O nie, o nie, o nie, jest za nami. Uciekaj, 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 uciekaj. Jest za nami, jest za nami, szybko, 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 szybko. Ewidentnie nas śledzi, szybko, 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 uciekamy, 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 szybko, szybko.
To znów to auto!
No tak.
Boję się o ten, że to ten Labubu.
No właśnie, może to być ten Labubu. Dawaj, dawaj, Louie, pokaż skilla, pokaż jak jeździsz. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ile sił w nogach, dawaj, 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 gazu, gazu, gazu. On nas goni, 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 szybko, szybko, szybko. Ja spróbuję dojrzeć, kto to jest, ale nie wiem. Zaraz, zaraz, zaraz. No nie widzę. Tak jakby auto bez kierowcy, ale jakieś tylko szare łapy widzę, ale nie za dużo. <gasps> Czy mi śmignęło, że to jest Labubu? Chwila.
Czemu on jeździ krok w krok?
No bo ewidentnie nas śledzi. Tak, to jest Labubu.
Paliwo się kończy.
Co? Nie! O, o. O, o.
Uciekajmy!
Szybko, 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 szybko. Szybko uciekamy, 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 uciekamy. Szybko, musimy gdzieś uciec. Musimy gdzieś uciec. Dawaj do domu, do domu wynajętego.
Gazu!
No gdzie tu? Dawaj do domu naszego wynajętego. Dawaj, dawaj. Skoro on jest tutaj, to nie ma go tam przy domu. Więc... Ej, spójrz! No słyszał wszystko i właśnie tam odjechał. Dobra, no nie, a to była jedyna okazja, żeby wejść jako pierwsze do domu i się tam zamknąć. Teraz już nie mamy po co tam jechać.
Chyba go zgubiliśmy.
Bo przechytrzył nasz plan. Słuchajcie, musimy się gdzieś schować, gdzieś całkowicie indziej niż nasz dom. Nie mamy po co już tam jechać, bo on na pewno pojechał tam. Gdzie my mamy się zatrzymać? Widzowie, please, dajcie znać, gdzie my mamy uciekać, bo zobaczcie, w Live Together nie jesteśmy też bezpieczni, w Brookhaven też nie. Ten zły Labubu jest ciągle albo krok za nami, albo w tym momencie krok przed nami. Nie wiadomo, gdzie iść i z tego, co ja widzę, to on jest już pod naszym domem. Patrzcie, jest tu jego auto. On nas ewidentnie przechytrzył. Tak mi się wydaje. <gasps> Tu jest! Tu jest w krzakach! Tu jest! Patrzcie! Tu jest w krzakach! On się tu chowa! Uciekamy, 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 uciekamy! Szybko, szybko, szybko do domu, do domu, do domu! Szybko, szybko, szybko! Szybko, szybko do domu! Szybko i do domu! Zamykamy! Yy, open, open! Szybko, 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 szybko! Yy, dobra, drzwi, drzwi, drzwi. Tak, i zasłaniamy wszystko. Wszystko. Dobra, okej. Dom chyba zamknięty, co? Dobra, spokojnie, spokojnie. Garaż. <gasps> Z jakiej racji garaż jest otwarty? O nie. Lock! Nie będziesz mi tu wchodził! On chyba próbuje tu wejść. Dobra, jest.
Okna zamykać.
Dobra, i światła gasić, tak jest. Okna zamykać i światła gasić. Wszystkie światła gasimy. Wszystkie, wszystkie jesteśmy w niebezpieczeństwie. Czy te światła można, ty, czy te... O, dobra. Nie, unlock! Lock! O nie. O nie, to on! Wiem.
Okej. Zgaszone. Dobra, okna. Okna zasłaniamy. Dobra, w porządku. Chyba jest git. Tu okno. Zasłoń okno. Dobra, nie ma patrzenia. Światło. Musimy zabezpieczyć cały dom. Okej, tutaj też jest. Dobra. Zgaszę to. Gdzie tu jest jeszcze światło? Ta lampka bez potrzeby się pali. Dobra. A tu? O nie. Tutaj też, tutaj też. Tu szybko, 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 dobra. Co to jest? Jejku, już się wystraszyłam. Dobra, gaszę.
Chodźmy, obejrzymy telewizor, może odejdzie z własnej woli. Co to znów za dźwięki?
Tak jakby próbuję coś otworzyć. A kuku. <gasps> Z krwią! LABUBU z krwią! Pod naszym domem!
Wysłał zdjęcie, jest pod domem.
Dlaczego on wysyła takie straszne zdjęcie dla moich trojaczek? Dlaczego on je straszy?
To już nie są żarty.
No nie są. Nigdy nie były. Nie, bo będą miały koszmary. One są jeszcze małe. Okej, zrobił się dzień. Zobaczmy, czy jesteśmy już bezpieczne. Może sobie stąd poszedł. Czekajcie, na początek odsłonię okna. Okej. Nie widzę go tu.
Może już poszedł?
No nie wiem, czy już poszedł. Trzeba było nie strzelać w noc LABUBU. Teraz mają za swoje. <gasps> Mówiłam wam, żeby nie strzelać pod motelem. Teraz jest wściekły. Gdzie on jest? Nie ma go chyba tu. Zaraz jeszcze odsłonię to okno, bo on gdzieś tutaj był w krzakach. Dobra, ale go tu nie ma. Okej. Tu go nie ma, to jeszcze tylko za domem zobaczę. Okej, chyba go tutaj też nie ma. No dobra, chyba jesteśmy na razie bezpieczne. Boję się, że on przyjdzie do nas w nocy znowu. Znowu coś pisze. Chanel przygotowana z bronią. Jakaś wiadomość. Chyba nie chcecie, żebym był bardziej zły. Czego od nas chcesz? Napisałam jeszcze, daj nam spokój. Bardzo długo się zastanawia nad wiadomością. Chcę was. Wysłałam zdjęcie.
Nie ma ze mną szans.
Chanel, to nie jest śmieszne. Wysłałam mu, że masz taką broń. Kto to tak robi? Mówisz, że ma broń. O nie, czyli on jest tam. On jest tam, zobaczcie. Przed chwilą wysłał zdjęcie stamtąd. Gdzie on jest? On jest, on jest gdzieś tam. Gdzieś tam go widziałam. Jakby, jakby na zdjęciu pokazuje, że on jest gdzieś tutaj.
W którym miejscu on jest? Tu jest! Szybko uciekamy! Nadal on tu jest! Widzowie, proszę was, pomóżcie nam. Jak my mamy pozbyć się tego złego labubu? No nasz różowy labubu jest ukryty, Diorek z nim siedzi, ale słuchajcie, jak my mamy się od niego odczepić? Jak my mamy go zgubić? Nie ma nas już w Brookhaven, jesteśmy w Live Together, a on nadal jest tutaj, gdzie my. Pomóżcie, napiszcie komentarze, jak my mamy się od niego tutaj uwolnić.